Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Winny Piturello. Dzisiaj wpadłem na pomysł, a tak naprawdę nie wpadłem na pomysł, tylko czekałem, aż pojawi się ta odmiana, która jest według mnie najlepsza na wino z czarnej porzeczki. Także dzisiaj czarna porzeczka. Tak jak wspomniałem, czekałem na odmianę, a dokładnie odmiana tej czarnej porzeczki nazywa się Big Ben. Są to duże owoce, mają dużą zawartość cukrów, dlatego że w okolicach 17 briksów i do tego mają niską kwasowość. Dlaczego czekałem? Wszyscy z Was już widzę, są dawno po winkach z czarnej porzeczki. Ja czekałem na ostatni zbiór. Mam dostawcę, który zadzwonił do mnie, mówi: słuchaj, rwę ostatnie krzaki, bardzo fajny owoc, duży, dojrzały, prawie że leci przez ręce. W związku z tym dzisiaj nabyłem, mam 15 kilo owocu. Jak widzicie, w wiaderku on już sam z siebie zaczął sok puszczać. Będę go tylko traktował bardzo delikatnie tłuczkiem do ziemniaczków. Także nie będę go mocno jakoś miażdżył, czy z wiertarką tutaj latał, z jakimś mieszadłem. Nie będę robił rewolucji w winiarni, tylko delikatnie go potraktuję. Jest bardzo miękki, bardzo słodziutki ten owoc. Duże takie owoce. I zrobię z tego 25 litrów winka. Na początku przez 10 dni zostawię zmiażdżone te owoce, zaleję je syropem cukrowym i dodam drożdże. Przez 10 dni będą w miazdze, a po 10 dniach odcisnę i już dalej w moszczu będzie winko sobie pracowało. Ale w związku z tym, że znajomy nabył wytłaczarkę, to również z tych samych porzeczek wytłoczył sok. Powiem, przepyszny, słodziutki. Naprawdę ciężko mi było uwierzyć, że to jest czarna porzeczka. I wziąłem od niego 12 litrów tego soku z czarnej porzeczki. I zrobię drugi nastaw, też 25 litrów winka, ale już w moszczu, czyli w soku. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teoretycznie efektywność tej porzeczki jest to 80% soku z owocu, czyli zakładając, że mam tej 15 kg, jeżeli efektywność to jest 80%, to powinienem z tego uzyskać 12 litrów soku. Tutaj mam 12 litrów soku, w związku z tym można powiedzieć, że robimy winko jedno w moszczu, drugie w miazdze. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, to do soku użyję Aromatic Wine Complex razem z pożywką, a do miazgi wrzucę bajanusy ze Spirit Fermu i do tego pożywkę. I teraz co dalej? Tak sobie wyliczałem, bo jedno winko będzie mocniejsze. Tak chcę zrobić na bajanusach, żeby ono miało, myślę, z 18%, ale żeby ten alkohol nie zabijał smaku i żeby nie przebijał się zbyt mocno w tym winie, to sobie wymyśliłem, że dam jakby większe proporcje owocu na wino. Przyjęło tak się, że jeżeli chcemy zrobić wino o niskiej zawartości alkoholu, około 12%, to powinno się dać w okolicach 4 kg owocu na 5 litrów wody. Jeżeli natomiast chcemy winko mocniejsze, ale żeby ten alkohol nie przebijał się przez owoce i żeby ten aromat dalej był fajnie wyczuwalny, to należałoby o 50% zwiększyć zawartość owocu, czyli na 5 litrów wody dać 6 kg owocu. I właśnie takie proporcje sobie wymyśliłem w miazdze, natomiast w moszczu zobaczymy, jak poradzą sobie Aromatic Wine Complex te drożdże. Ile wyciągną z tego winka. Teoretycznie producent mówi o tym, że te drożdże pracują do 15-16%, ale zdarzyło mi się już, że pociągnęły troszeczkę więcej i nawet powyżej 17% udało się z tych drożdży uzyskać, czyli teoretycznie mówi się, że Bajanus zje wszystko i zrobi nawet 20%, a Aromatic Wine Complex nie. Nieprawda. Też te drożdże lubią pracować do wyższych alkoholi. W związku z powyższym zabieram się do pracy, a nie mam jeszcze cukru, nie pokazałem Wam, ale to jakby sami zobaczycie. Ten cukier pójdzie w ilości 5 kg na 25 litrów wina, 15 kg owocu lub 12 litrów soku. Po 5 kg na 25 litrów tego winka pójdzie cukru. Na pierwszy rzut pójdzie po 3 kg cukru, 2 kg zostawię po około tygodniu dosłodzę.
Ale zrobię jeszcze jedną rzecz, to znaczy, żeby mimo wszystko ta kwasowość, która w porzeczce jest dosyć wysoka, a w tych owocach i w tym soku jest naprawdę niska, jeszcze dorzucę po pół kilograma rodzynek, ale te rodzynki dorzucę przy moszczu od razu, natomiast przy miazdze dopiero po odrzuceniu owocu, czyli za około 10 dni, wtedy wrzucę jeszcze pół kilograma rodzynek na te 25 litrów. Ta słodycz z rodzynek też zniweluje troszeczkę tą kwasowość. Jedni kupażują wina kwaśne z winami o małej kwasowości, uzyskując w ten sposób wino o przyzwoitej kwasowości, czyli około 7-6 gram na litr. Natomiast ja wychodzę z założenia, że kupażowanie wina porzeczkowego jest troszeczkę złą metodą. To jest bardzo dobre wino, ale jako jednoowocowe. Natomiast rodzynka niewiele zmieni ten smak, a na pewno jakby tą kwasowość zmniejszy tak, że nie będzie ona tak mocno wyczuwalna. Także zabieram się do pracy, gniotę owoce, wlewam sok do balonu już i widzimy się za chwilę. Jeszcze tak opowiadałem, że takie piękne te owoce, więc pokażę Wam naprawdę dorodne, cudowne, słodziutkie, czyste. Nie ma tutaj żadnych śmieci, listeczków. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda, także zabieram się do gniecenia.
Moi drodzy, udało mi się wlać syrop cukrowy do miazgi. Udało mi się wlać syrop cukrowy do moszczu, czyli do soku, ale niestety, jak to bywa w życiu, wyskoczyło mi nagły wyjazd do domu. Żona zadzwoniła, coś z dziećmi. Także pozostaje mi nic innego, jak zostawić to do jutra niestety, bo nie wrócę już dzisiaj do winiarni. Drożdży i pożywki nie dodałem. Wrzuciłem rurki z wodą zarówno do wiaderka, jak i do balonika. Wracam jutro i kończę wino, czyli będę dodawał drożdże, pożywkę i będziemy kończyć nastawy. Także tymczasem wracam za chwilę w filmiku, a w życiu w dniu jutrzejszym. Na razie. Jestem już ponownie. Jak widać szybko, ale dzień mamy następny. Z dziećmi wszystko w porządku, żeby nie było. Natomiast jaki mamy teraz stan? Wczoraj wlałem syrop cukrowy, nie powiedziałem Wam, ale to w filmiku będzie napisane. W 6 litrach rozpuściłem 3 kg cukru zarówno do soku, jak i do miazgi. I od wczoraj sobie stoi i czeka na kontynuację. Bez drożdży, bez pożywki. Zauważyłem, że zarówno sok, jak i nastaw z miazgi zaczął troszeczkę pracować, czyli ruszyły naturalne drożdże, które są zawarte w owocach, tak zwane dzikusy. A teraz dorzucimy drożdże do nastawu z soku. Będzie to, tak jak wspominałem, będą to drożdże Aromatic Wine Complex, które wrzucę bezpośrednio do nastawu i wymieszam. Przez to, że ten nastaw postał, on też ostygł, bo wiadomo, że po dodaniu syropu cukrowego był za gorący, także źle na pewno nie wpłynęło to na sam nastaw. Także drożdże już wylądowały w naszym nastawie z soku, a do nastawu w miazdze pójdą drożdże bajanusy, tak jak wspominałem, i pożywka, które wcześniej uwodniłem i już ładnie się namnożyły. Także wrzucam pożywkę ze Spirit Fermu i do tego drożdże bajanusy.
Trochę ogarnę, bo... I zamieszamy. Ładnie pachnie, nic się nie zaczęło psuć. Także wszystko jest na dobrej drodze, że wyjdzie z tego dobre winko. I wiaderko zamykam. Tak samo balonik zamieszam. I na chwilę obecną kończę z nastawem tego winka. Oczywiście zarówno do nastawu w miazdze, jak i do soku. Standardowo etykietka, data, na jakich drożdżach, wino porzeczkowe, owocu 15 kg, w tym wypadku 12 litrów soku wytłoczonego, co odpowiada tej samej objętości kilogramowej owoców. Cukier generalnie docelowo po 5 kg, po 3 kg na początku poszło. Wody docelowo będę chciał użyć 10 litrów wody. Na początku po 6 litrów wody poszło do rozpuszczenia cukru, po 4 litry za około 7-10 dni. Jak przestaną trochę pracować drożdże, to w tych 4 litrach wody rozpuszczę 2 kg cukru zarówno do miazgi, jak i do soku, ale przed dodaniem tego cukru do miazgi wytłoczę najpierw owoce, wycisnę je w prasie i dopiero do wyciśniętego soku dodam 4 litry wody z 2 kg cukru. I tyle. Także miło, szybko i przyjemnie. Czekam teraz na efekty. Czuję, że to będzie fajne winko, bo mała kwasowość i bardzo słodkie owoce. Także zabieram się za chwilę za wiśnie. Niedługo też pojawi się filmik z truskawką.
i z jagodą kamczacką już w drugim etapie po odciskaniu owoców. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Pod filmikiem znajdziecie link do grupy Winny Piturello, jak i do ściągnięcia sobie etykiet na baloniki, właśnie tych, które pokazuję, i uniwersalnej etykiety na butelkę. Także zapraszam do subskrybowania. Komu się podobało, łapka w górę. Jeżeli macie jakieś uwagi, własne wnioski, zapraszam do komentarzy. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam, cześć. Jak widzicie, skleroza nie boli. Zapomniałem o rodzynkach, o których mówiłem, że wrzucę do nastawu z soku z czarnej porzeczki. Właśnie zauważyłem, że zapomniałem. Ale na szczęście wszystko można na tym etapie naprawić, także wrzucam rodzynki i winko z czarnej porzeczki będzie już pracowało. Oczywiście nic by się nie stało, gdybym te rodzynki dorzucił parę dni nawet później, natomiast już będą pracowały razem z winkiem i będą fajnie oddawały swój smak. Oczywiście rodzynki najpierw sparzyłem kilkukrotnie gorącą wodą. Wiadomo, każde rodzynki są zabezpieczone jakimś olejem, tak? Po to, żeby nie psuły się w transporcie. Także bardzo dobrą metodą jest kilkukrotne sparzenie ich gorącą wodą. I teraz zostawiam już winko do dalszej pracy. Zamieszam jeszcze ładnie. Także tyle na chwilę obecną z winkiem z czarnej porzeczki. Na razie, cześć.